Potrzymaj mi piwo, ja nie dam rady. Słuchajcie, krótki, małe, małe sprostowanie. Musiałem dokręcić drugą część odcinka o przerobieniu wtyczki AM na wtyk FM. Jak widać, dało się. Natomiast niestety po tym, jak poszerzyłem otwór, okazało się, że jednak jest dosyć znaczne przesunięcie wymiarów wtyku AM w stosunku do wtyku FM, więc tak naprawdę trzeba było otworek przesunąć jeszcze bardziej w tą stronę. Tu na razie jest wersja prototypowa, jest to strasznie, strasznie brudne. Na razie zalałem wszystko klejem, jest lekko podfrezowane, do wyczyszczenia zostało, ale już wszystko się trzyma tak, jak powinno być. Już z tym żadnego problemu nie będzie. Kwestia skręcenia śrubką, umycia, to jest wersja prototypowa numer 1. Także niestety trzeba przesunąć trochę bardziej te bolce, ale jak widać udało się to zrobić. Jest trochę więcej zachodu niż myślałem, że będzie. Natomiast ja nie dam rady. Także dzisiaj taki bardzo króciutki odcinek. Przy okazji pochwalę się Wam. Właśnie przed chwilą kurier przywiózł takie oto cudo. Będę w którymś, może jednym z kolejnych odcinków, tak jak Wam wspominałem, opowiem Wam o tym przyrządzie, ale być może kogoś zainteresuje droga, jaką trzeba przebyć, ściągając w tym wypadku z Japonii, jeśli chodzi o urząd celny, o opłaty, jak to wyglądało, czy warto, czy nie warto, jakie opłaty musiałem z tego tytułu wnieść, czy formalności były długie, zawiłe. To jeśli kogoś będzie interesowało, to myślę, że zrobię taki krótki odcinek, bo przyznam Wam się szczerze, nie znalazłem tak na szybko jakichś w miarę szczegółowych informacji. Ściągałem dużo rzeczy z zachodu, ale do tej pory udawało się ominąć cło i jakieś tam podatki. Tym razem niestety trzeba było przebrnąć przez formalności. O tym opowiem w kolejnym odcinku. Może komuś się to przyda. Na pewno gdybym wiedział teraz to, co wiem, to byłoby mi łatwiej. Ale czy było trudno, czy było łatwo, dowiecie się w kolejnym odcinku. Także daje się przerobić te wtyczki, natomiast oczywiście myślałem, że to będzie trochę prostsze, trochę szybsze, trochę, trochę łatwiejsze. No niemniej jednak sukces jakiś jest. To wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Do kolejnego odcinka.